Słuchajcie, już jest ostateczny zwiastun piątego odcinka Cyfrowego Cyrku, a tam znaleźć możemy pełno sekretów, które nie tylko zdradzają nam nadchodzący odcinek, ale również skrywają sekrety, które to odnoszą się do całej serii i jest tutaj naprawdę grubo, także oglądajcie uważnie, by niczego nie przegapić. A swoją drogą przypominam, że fajne gry, które możecie kojarzyć z moich filmów i nie tylko, dostępne są w niskich cenach na Instant Gaming. Linka do partnera kanału znajdziecie w opisie, zapraszam do skorzystania. A przechodząc do samego zwiastuna, to tam wydarzyło się naprawdę wiele. Zwiastun ten został tak chaotycznie zmontowany, że każda sekunda skrywa tam w sobie jakiś mały sekret. I naprawdę, tutaj nie żartuję, bo przykładowo znaleźć możemy na nim ujęcie z tą piątką osób. Jak widzicie, nie są to członkowie obsady cyfrowego cyrku, a tak naprawdę są to ich jakieś złe wersje. Jeśli im się dokładniej przyjrzymy, zobaczymy, że nie są zbyt przyjaźni. I być może to będzie drużyna z softballu, z którą zmierzą się nasi prawdziwi bohaterowie. Oj, takie starcie może być ciekawe. Oczywiście to nie wszystko, jeśli dokładniej skupimy się na ich wyglądzie, zobaczymy, że to nie tylko są ich złe wersje, ale są to ich dokładne przeciwieństwa i każdy element ich ciała oraz stroju jest dosłowną odwrotnością danej postaci, co może oznaczać, że ich charakter również jest totalnie inny, także widzowie, mówiłem wam kiedyś w filmach, że nadciąga do naszej serii zła Ragatha, która to zniszczy wszystkich, będzie dla każdego bardzo niemiła, w efekcie ktoś może źle się z tym poczuć i powoli zbliżyć się do abstrakcji. I cóż, już chyba wiemy, o jaką złą Ragathę twórcy od początku mieli tutaj, można powiedzieć, swoje wypowiedzi, o jaką postać im chodziło. Otóż złą Ragathą jest właśnie ta przeciwna wersja Ragathy, ponieważ w naszej serii nasza Ragatha jest bardzo dobra, jest dla wszystkich miła, ciągle im pomaga i robi wszystko, żeby inni czuli się dobrze i żeby inni czuli się komfortowo. No wiecie, idzie na ustępstwa i po prostu stara się, żeby innym żyło się lepiej w tym cyfrowym świecie. No natomiast w takim razie przeciwieństwo Ragathy będzie robiło wszystko na odwrót. Będzie ona zła, będzie robiła wszystko, żeby reszcie cyfrowego cyrku żyło się źle, no i będzie im mówiła, co tak naprawdę o nich myśli. Jeżeli te postacie, te ich przeciwieństwa rzeczywiście nie są sztuczne, a są oparte na ich charakterze, no to wtedy poznamy mroczne oblicza naszych postaci, poznamy ich sekrety i dowiemy się, co tak naprawdę w głębi duszy na przykład taka Ragatha myśli o reszcie. I myślę, że pod wpływem tej złej Ragathy, no nasza prawdziwa Ragatha, jak i inne postacie mogą trochę się zmienić. To oczywiście okaże się niedługo, ale osobiście myślę, że spotkanie tych postaci będzie miało spore znaczenie dla naszej obsady cyfrowego cyrku. I co więcej, w tej samej scenie ciekawi mnie jeszcze ten zły Orbsman, który najwidoczniej gra tutaj złą formę naszej Gangle. Oj tak, jest to potwierdzone, że jest to przeciwieństwo Gangle I jest to dosyć dziwna sprawa. Otóż zapewne kojarzycie jeden z moich poprzednich filmów, gdzie omawialiśmy kwestię tego, że jedna z postaci z obsady cyfrowego cyrku jest prawdopodobnie N P C-tem, którego to Caine kiedyś pomylił, no i jakoś się wmieszał do głównej obsady i mimo że większość osób w obsadzie cyfrowego cyrku to są osoby z prawdziwego świata, którym trochę namodyfikowano w pamięci, no to mimo wszystko jedną z tych postaci jest N P C, którego Caine kiedyś przypadkiem stworzył. No i wtedy zastanawialiśmy się, czy być może jest to Jax. I na chwilę obecną wszystko wskazuje, że jest on prawdziwą osobą i N P C-tem on nie jest. I cóż, skoro przeciwieństwem Gangle jest inny N P C, no to teraz się zastanawiam, czy Orbsman to może być taka podpowiedź, że to ona, czyli Gangle, była tym ukrytym N P C-tem. No bo jak widzicie, przeciwieństwo Gangle to inny N P C, więc przeciwieństwo N P C-ta też by był inny N P C, więc jak widzicie, odcinek ten może nam pomóc w rozwiązaniu tej zagadki, kto jest tutaj N P C-tem, ale pamiętajcie, że to jest sekret i w tym odcinku piątym na pewno będzie to powiedziane w jakiś sposób ukryty, nie powiedzą tego wprost, a po sekrety wpadnijcie na ten kanał, bo na pewno będę szukał tutaj jakichś ukrytych scen lub powiązań między tymi postaciami i informacji, więc niedługo wszystko się pewnie wyjaśni. Jeżeli coś więcej w tym temacie się pojawi, no to pewnie powstanie o tym specjalny, dłuższy odcinek. A idąc dalej, oglądając ten zwiastun mogliśmy zobaczyć bardzo dużo różnych przygód, co może oznaczać, że w tym odcinku poza softballem i historią Ragathy czekają nas inne wyprawy, takie jak mafia, sawanna czy przygoda biurowa Pomni. Cóż, to wszystko może być wynikową problemów Caine'a, który to jako sztuczna inteligencja coraz bardziej szwankuje. W poprzednich odcinkach widzieliśmy na przykład, jak glitchuje, więc być może teraz przez swoje problemy systemowe złamie zasady cyrku i zamiast wysłać wszystkich, jak zawsze to robił, na jedną podróż, wyśle ich na kilka podróży lub może nawet sam świat będzie się psuł i podczas tej podróży w jakimś miejscu pojawi się portal, który przeniesie ich do kolejnej, kolejnej i tak dalej, więc to niedługo się okaże, ale na pewno ta kwestia zostanie dokładnie omówiona na tym kanale i spodziewam się, że jakieś problemy z Caine'em tutaj będą. No właśnie, a jak mamy omawiać ważne sprawy, to Pomni na prezydenta. W sensie dosłownie, taka scena tam się pojawiła, więc to utwierdza mnie w przekonaniu, że ten zwiastun był naprawdę szalony i że w piątym odcinku wydarzy się naprawdę wiele. Oczywiście nie będę tutaj omawiał po kolei każdego z tych miejsc, każdej przygody, ponieważ to zrobiliśmy w poprzednim filmie. Jak nie widzieliście, to zachęcam do nadrobienia. Link jest oczywiście w przypiętym komentarzu. Natomiast przechodząc do rzeczy szalonych, ostatnio omawialiśmy właśnie te teasery w formie zdjęć zapowiadających to, co nadchodzi. I cóż, w tym zwiastunie pojawia się większość tego, co widzieliśmy na tych zdjęciach, więc zapewne wszystko, co tam omawiałem w poprzednim filmie, pojawi się w tym odcinku. Lecz to, co ciekawe, to fakt, że na zwiastunie pojawia się jeszcze więcej takich rzeczy, takich scen, których jeszcze nigdzie nie widzieliśmy. Między innymi ta scena z Pomni i Jaxem, który to Znajduje się w jakiejś dziwnej krainie. To miejsce, jak widzicie, jest czymś całkowicie nowym, także jestem pewien, że piąty odcinek to będzie zlepek różnych podróży, ale te podróże będą pewnie mega krótkie. Oczywiście, oglądając cały zwiastun, możemy zauważyć, że większość scen nawiązuje do softballu i tematu Ragathy, więc podejrzewam, że odcinek ten będzie podzielony na takie dwie połowy. Pierwsza połowa akcji będzie rozgrywała się właśnie wokół Ragathy i softballu, natomiast druga połowa akcji będzie związana z tymi dziwnymi krainami i innymi podróżami i kto wie, być może złe klony naszej obsady będą miały z tym jakiś związek. Cóż, poczekamy, zobaczymy, ale dla mnie na razie jedno jest pewne, z Caine'em dzieje się coś złego, nawet w zwiastunie widać, że na niektórych ujęciach no jakoś dziwnie on wygląda, dziwnie się zachowuje i podejrzewam, że jeśli jego A I całkowicie wymknie się spod kontroli, to wtedy naszą obsadę czeka prawdziwe wyzwanie, aby przetrwać w tym cyfrowym świecie, ale zanim ta sytuacja wystąpi, takiej pełnej okazałości, to zapewne musimy poczekać jeszcze trochę, aż powiedzmy tak do ósmego lub dziewiątego odcinka, czyli końcówki serii, bo tam będzie rozwiązanie tego wszystkiego, co widzimy do tej pory, czyli problemów Caine'a, jak i tematu abstrakcji. Co więcej, twórczyni postaci zdradziła nam nową informację na temat piątego odcinka. Otóż powiedziała ona nam, że mimo iż wcześniej mówiła, że piąty odcinek to odcinek Ragathy, to jednak nie jest to do końca prawdą. Otóż zdradziła nam, że piąty odcinek będzie głównie o Ragacie, jednak prawie drugie pięćdziesiąt procent, prawie druga połowa odcinka skupiać się ma wokół królika Jaxa. I powiecie, no ale przecież odcinek szósty miał być o Jaxie. Cóż, i tutaj też powiedziała nam, że skoro Jax ukradnie Ragacie połowę odcinka, to tak samo zrobią z szóstym odcinkiem i w szóstym odcinku też w połowie będzie o Jaxie, a w drugiej połowie o Ragacie. Także ta dwójka będzie dzieliła ze sobą aż dwa odcinki, co też oznacza, że rozwój relacji historii Jaxa Ragathy między resztą obsady z piątego odcinka poznamy właśnie w szóstym odcinku, gdzie to będzie główne rozwinięcie akcji. No i jeżeli zastanawiacie się, dlaczego tak mówię, to twórczyni postaci powiedziała nam jeszcze jedną informację. Otóż powiedziała, że odcinek piąty jest tak naprawdę ciszą przed burzą i dlatego też od samego początku mówiła nam, że szósty odcinek to będzie prawdziwa akcja. I my teraz już wiemy, że akcja, którą zobaczymy w szóstym odcinku, będzie tak naprawdę wynikową tego, co wydarzy się w piątym odcinku, będzie rozwinięciem tej akcji. I jestem ciekaw, co takiego tutaj wymyślili. No i przez tą zapowiedź czekam też na odcinek szósty jeszcze bardziej niż na piąty. Dajcie znać, czy wy też, bo w sumie jest to dosyć ciekawa sprawa. I pamiętajcie, że to oznacza, że odcinek piąty będzie jeszcze w miarę spokojny, ale od szóstego seria nabierze więcej akcji, z czego się w sumie tak naprawdę cieszę, ponieważ cały sezon No niestety ma mieć tylko dziewięć odcinków, więc powoli zbliżamy się do końca i trzymajmy kciuki za to, żeby powstał jeszcze kiedyś sezon drugi, bo osobiście bardzo na to liczę. Natomiast jeśli chcecie wiedzieć więcej o piątym odcinku cyrku, to obejrzyjcie poprzedni film na kanale, gdzie omawiamy pozostałe zapowiedzi nadchodzącej przygody, link w przypiętym komentarzu. Zapraszam.